Zanim zaczniemy, jedna sprawa. Nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów ani magicznej kulki. Jestem tylko sową. Sową, która siedzi nocami, czyta raporty spółek i wyciąga z nich więcej mięcha niż kebab o 3:00 w nocy. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki, inwestówki. Siema, wy niedzielni inwestorzy z portfelem, jak pizzowe ciasto, cienkim i pustym w środku. Tu Sówka Inwestówka i dziś wjeżdżam z trzema bykami z USA, które po ostatnich aż się proszą o finansowy gangbang. Alphabet, Nvidia, Amazon, trzy spółki, trzy powody, żeby nie być inwestycyjną amebą. Lecimy dobra, zawiąż gacie na supeł, bo wjeżdżamy z pierwszym mięsnym armatnim strzałem. Alphabet, czyli Google. Ten sam, co ci się wciska w życie szybciej niż natrętna teściowa na Facebooku. Mówisz wyszukiwarka, myślisz Google, mówisz prywatność, a Google już w twojej lodówce siedzi i liczy ci parówki. Firma, która zamiast konkurować, po prostu rozkłada nogi rynkowi, płaci Apple'owi, żeby być domyślną wyszukiwarką, a potem jeszcze pierze hajs w reklamach, jakby prowadziła cyfrowy burdel. I to nie taki z tanich panienek, tylko taki klasy premium. Kontroluje wszystko. Klienta, Alfonsa i kasę pod stołem. A jak już ktoś się postawi, jak Epic Games, bo im się nie podoba, że Google doi wszystkich w Google Play, jak baba z mleczarni, to Alphabet przegrywa proces, ale wzrusza ramionami i idzie dalej. Bo jak masz kasę na prawników i własną chmurę, to możesz nawet przegrać i dalej wszystkich dymać, tylko teraz z uśmiechem. Departament Sprawiedliwości w USA, wkurzony jak mąż, co znalazł SMS-a od Moniki z masażu w telefonie żony, zarzucają im monopol, tłamszenie konkurencji, przekupstwa i inne romantyczne gesty wolnego rynku. UE i UK też się do nich dobierają. Jak się to źle skończy, to Alphabet może polecieć na kawałki szybciej niż wasz związek po wspólnym kredycie. No ale właśnie tutaj robi się ciekawie, pomimo że im prawnicy wiszą na szyi, jak pijany wujek na weselu, to Google nadal trzyma internet za jaja. Wyszukiwarka? 90% rynku. Konkurencja? Fi. AI się rozwija? No to Google też. I nie byle jak. Ich Gemini już wyciąga łapy po twoje dane szybciej niż twoja ex po alimenty. I teraz trzymaj się stołu, bo Alphabet to jedna z najtańszych spółek ze wspaniałej siódemki. Jakbyś znalazł Ferrari w cenie używanego Golfa po taksówce, reklamy dalej robią więcej hajsu niż dealer w liceum, a Google Cloud rośnie szybciej niż brzuch po tanim kebabie, 35% rok do roku i to już z zyskiem. Czyli inwestują jak szaleni i jeszcze mają z tego pieniądze. Magia, kuźwa. A teraz creme de la creme, Alphabet ma ekosystem większy niż ego Elona Muska. Gmail, YouTube, mapy, Android, kalendarz, dysk. Człowieku, nawet jak chcesz się odciąć od internetu i wyjechać w Bieszczady, to i tak dostaniesz powiadomienie z Google Maps, że za zakrętem jest promocja na prezerwatywy. YouTube question mark. Druga największa wyszukiwarka na świecie, nawet jak Gimbus szuka tutoriala, jak odpalić Minecrafta, to Google na tym zarabia. Firma skupuje swoje akcje jak desperat chipsy po zerwaniu. 62 miliardy dolarów w rok. Poza tym trzymają sobie pakiecik SpaceX wart 26 miliardów. Ot tak, bo mogą. Bo kiedy Alphabet w 2015 kupił udziały Elona za miliard, to teraz to warte tyle, co cała wasza dzielnica. I co najlepsze, nie mówią o tym na TikToku z filtrami, tylko po prostu robią swoje i liczą hajs. A teraz wisienka na tym toksycznym, kapitalistycznym torcie, wycena Alfabetu historycznie tanio. Jakby ktoś sprzedawał seksowną sekretarkę z doktoratem z informatyki w cenie gumowej lalki z Allegro. Rynek mówi, że 19% średniorocznego zwrotu przez najbliższe 5 lat. Nawet jak nie będzie żadnego boom, to z samych przychodów możesz liczyć na 14%, czyli więcej niż twoje konto oszczędnościowe, które wygląda jak żart o biedzie. Podsumowując, Alphabet to taki tłusty byk, co może się potknąć o własne jaja, dostać pozew, stracić zęby. Ale i tak jakimś cudem wygrywa wyścig. Bo jak masz dane całego świata, reklamowy monopol, ekosystem większy niż Amazonka i jeszcze inwestujesz miliardy w przyszłość, to nie jesteś firmą. Jesteś pieprzoną religią internetu.
No to jedziemy z drugim daniem tego inwestycyjnego kebaba bez litości: Nvidia, czyli firma, która grzeje się na AI jak Seba na nowym Passacie z chipem. Wszyscy o niej gadają, wszyscy ją kochają, a ty się zastanawiasz, czy jeszcze warto wchodzić. No to zapnij pasy, bo Sówka Inwestówka zaraz ci powie, czy to dalej złoty interes, czy już tylko rozgrzany gruz z wyprzedaży po krachu. Nvidia, król krzemu, pan AI, złoty cielec technologii, który sprzedaje chipy drożej niż twoja stara sprzedawała kosmetyki z Avonu. W pewnym momencie akcje poleciały w dół o 30%, o rany, tragedia, inwestorzy już chcieli skakać z mostu, bo ich cyfrowa księżniczka się lekko potknęła. Tylko że tu nie mówimy o jakimś bieda startupie, tylko o korpo monstrum, które napędza całą rewolucję AI. Nvidia to nie gracz, to kasyno, którym rozdaje karty, krupierem jest ich GPU, a ty i tak kończysz bez spodni. Goście mają price to sales ponad 20, czyli płacisz 20 dolców za każdego dolca przychodu. Brzmi, jakbyś przepłacał? Może, ale jak spojrzysz na ich pięcioletnią średnią na poziomie 26,2, to nagle okazuje się, że to w sumie okazja. Taka promka jak minus 10% na wibratory w walentynki. Nadal drogo, ale wiesz, że i tak kupisz, bo działa jak złoto. A teraz słuchaj uchem, price to forward sales mają na poziomie 13, gdzie mediana to 17,7, czyli jeszcze taniej. Czyli co? Czyli typowa sytuacja. Wielki byk rynku się wypłakał, że AI nie zadziała, że klienci nie kupią, że wszystko się posypie, a ty możesz wejść z łopatą i zbierać złoto z podłogi. A teraz weź poprawkę. Prognozy analityków są dobre. Tylko rynki, te pierdolone emocjonalne huśtawki, potrafią w krótkim terminie zachowywać się jak baba przed okresem raz miłość, raz nienawiść. A wszystko zależy od mema na Twitterze. Ale jest jedno ale. Ryzyko istnieje, że te wszystkie wielkie korpogiganty nie wdrożą AI tak, jak się wszystkim wydaje. Że się wycofają, opóźnią albo stwierdzą, że jednak będą wszystko robić na kalkulatorach Casio. No i wtedy Nvidia może poczuć się jak stripteaserka na emeryturze. Niby doświadczenie jest, ale chętnych brak. Tylko że to Nvidia, kurde. Oni nie żyją z nadziei, tylko z realnych kontraktów, technologii, którą każdy potrzebuje. Jeśli chce być kimś więcej niż grającym w pasjansa informatorem w urzędzie gminy. Każdy AI, każde centrum danych, każde metaversum, każde GPT coś tam, wszyscy chcą chipy. I kto je robi najlepiej? No właśnie. Tylko nie mów, że Intel. Podsumowanie. Sówki. Nvidia to nie inwestycja, to cyfrowa orgia dla portfela. Nawet jak spadnie, to i tak cię wydoi z zysków. Bo to nie firma, to pieprzony motor rewolucji AI. I teraz masz ją przecenioną, bo rynek się zesrał z nerwów. Więc jak masz jaja większe niż twoje ego po pierwszym zysku z akcji, to wchodzisz, trzymasz i nie patrzysz codziennie na kurs, tylko czekasz, aż AI zrobi z twojego portfela mięso z wagyu. Dobra, zapnij pasy, bo czas na trzecią bestię z amerykańskiego piekła konsumpcji. Amazon, czyli firma, która ci sprzeda majtki, film o majtkach, chmurę z analizą tych majtek i jeszcze wyślę ci to wszystko dronem, zanim zdążysz się podrapać po jajach. Jakby Jeff Bezos miał jeszcze więcej czasu, to by ci pewnie dostarczał orgazmy subskrypcyjnie przez Alexa Prime. Amazon, czyli cyfrowy supermarket Boga. Jak czegoś nie mają, to znaczy, że tego nie potrzebujesz. Albo jeszcze nie wiesz, że potrzebujesz. Kiedyś byli księgarnia online. Dziś są wszędzie. E-commerce, reklama, streaming, AI, logistyka, chmura, pieprzenie o przyszłości, a i tak wszystko kręci się wokół jednego, żebyś ty, tłusty konsument, kliknął kup teraz i dał się wydymać bez oporu. Okej, cena ich akcji poleciała w dół o jakieś 20%, czyli mniej więcej tyle, co twoje poczucie własnej wartości po zerwaniu przez SMS. Ale nie panikuj, to nie Amazon się sypie, tylko rynek znowu dostał sraczki, bo AI, stopy procentowe, inflacja, kryzys, coś tam, coś tam.
Typowe. Amazon to nadal ten sam czołg, co się przebił przez 2020 jak Rambo przez dżunglę. Przychody? 16% rocznego wzrostu przez ostatnie 5 lat. To więcej niż twoja pensja, twój biceps i twoja wiedza o finansach razem wzięte. Jasne, marże mają niskie, bo wydają kasę szybciej niż twoja dziewczyna w Zarze, ale to Amazon. Oni robią na wolumenie. Sprzedają tak dużo, że jakby chcieli, to mogliby wykupić cały Meksyk i przerobić go na jeden wielki magazyn Prime. Teraz popatrzmy na ich wycenę. Wskaźnik cena do przewidywanej sprzedaży to 3,0, trochę powyżej mediany. Ale come on, jak chcesz kupić McLarena za cenę Opla, to idź spać, bo to nie sen o tanim wzroście. Amazon ma premię, bo na to zasługuje. To jak z luksusową dziwką. Wiesz, że przepłacasz, ale wiesz też, że dostajesz jakość. No i teraz creme de la cremów. W 2025 Amazon wrzuca 100 miliardów dolców w AI i chmurę, czyli tyle, co budżet niejednego państwa. A oni pakują to w to, żebyś mógł szybciej streamować seriale, które oglądasz bez emocji, jedząc chipsy. Amazon Web Services to już teraz kolos. I teraz ma być jeszcze większy, jeszcze bardziej napakowany AI i gotowy rozsmarować Google i Microsoft po cyfrowym stole. I na koniec dywersyfikacja. Amazon to nie jedna branża. To jakbyś miał mini Wall Street w jednym tickerze. E-commerce, cloud, reklamy, logistyka, AI to nie spółka, to pieprzona galaktyka biznesu. Nawet jak ci się któryś sektor sypnie, reszta ciągnie całość za uszy, jak pijany student kolegę z klubu o 4 nad ranem. Podsumowanie sówki. Amazon to taki inwestycyjny gangbang. Wszystko wszędzie naraz i każdy robi swoje. Możesz się czepiać wyceny, możesz jęczeć, że ale niskie marże. Ale prawda jest taka, że jak nie masz Amazona w portfelu, to jesteś jak facet bez skarpetek w zimie. Niby możesz, ale wszyscy się zastanawiają, co z tobą nie tak. Jeff Bezos może już nie wygląda jak Lex Luthor na sterydach, ale jego imperium dalej doi świat z kasy precyzją snajpera. Amazon to nie wybór, to obowiązek. Jak prezerwatywa w Oświęcimiu. Lepiej mieć, niż potem płakać. Gru, gru. Dzięki wariacie za obejrzenie. Zostaw dla Sówki jakiegoś subika, lajka oraz napisz, co sądzisz o tych spółkach. Pozdrówki od Sówki Inwestówki, gru, gru.